Pana profesora Krzysztofa Rzepę, panią Annę Domagalską z Głosu Wolsztyńskiego. Wszystkich uczestników plebiscytu witam. Bibliotekarzy, nauczycieli, Dyskusyjny Klub Książki, Stowarzyszenie Civitas Christiana, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Także witam wszystkich Państwa. Proszę Państwa, rozpoczęliśmy dzisiaj filmem, który był przygotowany na wystawę Expo w Szanghaju w 2010 roku, ale uważam, że ten film świetnie oddaje 1000 lat historii Polski. Jest to historia w pigułce. Wszystkie najważniejsze wydarzenia, wszystkie najważniejsze rzeczy, oprócz tych militarnych, również te typowo codziennego życia, smutki i radości. Czasami zastanawiałam się, czego było więcej w tej naszej historii. Czy tych tragicznych rzeczy, czy tych właśnie dobrych. Ale trudno mi tutaj osądzać, to nam wyjaśni pan profesor Krzysztof Rzepa i potem po rozstrzygnięciu plebiscytu wygłosi swój wykład. Proszę Państwa, plebiscyt, który przygotowaliśmy dla Państwa, odbywał się od 1 do 31 marca. Odbywał się w dwóch kategoriach wiekowych, bo zależało też nam, żeby zobaczyć, jak młodzież spogląda na historię Polski i co dla niej jest ważne i jakie osoby, jakie postaci są też istotne w ich życiu. Proszę Państwa, cieszę się, że spotykamy się w przeddzień tej wielkiej uroczystości, które będą jutro ogólnopaństwowe. Spotykamy się po to, aby uczcić pamięć tych ludzi, którzy byli tutaj, żyli. Jesteśmy i mieszkamy w Wielkopolsce, czyli tutaj na naszej ziemi rodziła się nasza państwowość, rodził się nasz naród. Proszę Państwa, teraz już poproszę Panią Marię Malewicz, która odczyta protokół z posiedzenia komisji, która oznajmi, jak wyglądało losowanie i kto w tym naszym plebiscycie dostanie nagrodę. Dziękuję. Bardzo proszę.
Protokół plebiscytu Uczcijmy razem 1050. rocznicę Chrztu Polski. Organizatorem plebiscytu była Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Wolsztyn imienia Stanisława Platera z siedzibą przy ulicy Gajewskich 48 w Wolsztynie. Plebiscyt trwał od 1 do 31 marca 2016 roku i obejmował dwie kategorie wiekowe. Pierwsza do lat 15, druga od lat 16.
Plebiscyt miał na celu uczczenie 1050. rocznicy Chrztu Polski poprzez poznanie zdania mieszkańców gminy Wolsztyn na temat doniosłych wydarzeń, postaci i książek na przestrzeni naszej ponad tysiącletniej państwowości. Łącznie w plebiscycie wzięło udział 583 uczestników. W kategorii pierwszej do lat 15 wzięło udział 455 uczestników. W kategorii drugiej od lat 16 wzięło udział 128 uczestników. We filii biblioteki w Kębłowie wzięło udział 94 uczestników, w kategorii pierwszej 79 osób, w kategorii drugiej 15. We filii biblioteki w Obrzy wzięło udział 210 uczestników, w kategorii pierwszej 193 osoby, w kategorii drugiej 17. We filii biblioteki w Starym Widziniu wzięło udział 73 uczestników, w kategorii pierwszej 58 osób, w kategorii drugiej 15. We filii biblioteki w Świętnie wzięło udział 40 uczestników, w kategorii pierwszej 30, w kategorii drugiej 10 osób. We filii biblioteki w Tłokach wzięło udział 38 uczestników, w kategorii pierwszej było to 21 osób, w kategorii drugiej 17. We filii biblioteki we Wroniawach wzięło udział 50 uczestników, w pierwszej kategorii 49 osób, w drugiej kategorii 1 i w Bibliotece Publicznej we Wolsztynie wzięło udział 78 uczestników, w kategorii pierwszej było to 25 osób, w kategorii drugiej 53 osoby. Losowanie upominków osób, które chcielibyśmy uhonorować upominkami, odbyło się 5 kwietnia 2016 roku o godzinie 12. I teraz to, co Państwa będzie najbardziej interesować. Najczęściej pojawiającymi się odpowiedziami na pytanie pierwsze, jakie Twoim zdaniem były najważniejsze wydarzenia dotyczące Polski w przeciągu ponad 1000 lat jej istnienia, w kategorii pierwszej ankietowani odpowiedzieli, że był to chrzest Polski. Odpowiedziały tak 241 osób. Następnie odzyskanie niepodległości 80 osób, bitwa pod Grunwaldem 25 osób, Druga wojna światowa 16 osób, Konstytucja 3 maja 8 osób, przystąpienie do Unii Europejskiej 5 osób, wybór Karola Wojtyły na papieża 4 osoby, Euro 2012 2 osoby. Z kolei w kategorii drugiej od lat 16 chrzest Polski 46 osób, odzyskanie niepodległości 23 osoby, obalenie komunizmu 10 osób.
Druga wojna światowa 7 osób, bitwa pod Grunwaldem 6 osób, rozbiory Polski 4, przystąpienie do Unii Europejskiej 4, wybór Karola Wojtyły na papieża 3, Powstanie Wielkopolskie 2, Powstanie Warszawskie 2. Łącznie w obu kategoriach najwięcej osób typowało Chrzest Polski, 287 osób. Później odzyskanie niepodległości 103 osoby, bitwa pod Grunwaldem 31 osób, Druga wojna światowa 23 osoby, obalenie komunizmu 10 osób, przystąpienie do Unii Europejskiej 9, Konstytucja 3 maja 8 osób, wybór Karola Wojtyły na papieża 7 osób, rozbiory Polski 4 osoby, Powstanie Wielkopolskie i Warszawskie po 2 osoby, Euro 2012 2 osoby. Z kolei najczęściej pojawiającymi się odpowiedziami na pytanie drugie, czyli jaka Twoim zdaniem jest najważniejsza polska postać, osoba, były w kategorii pierwszej był to Mieszko I, 111 osób tak uznało. Następnie Jan Paweł II, 106 osób, Józef Piłsudski, 52 osoby, Lech Wałęsa, 14 osób, Kazimierz Wielki, 13 osób, Andrzej Duda, 10 osób, Henryk Sienkiewicz, 6 osób, Wisława Szymborska, 5 osób, Adam Mickiewicz, 5 osób, Bolesław Chrobry, 3 osoby, Robert Lewandowski, 3 osoby, Mikołaj Kopernik, 3 osoby, Jadwiga Andegaweńska i Maria Konopnicka po 2 osoby. Natomiast w kategorii drugiej zwycięzcą okazał się Jan Paweł II, 76 osób tak uznało. Następnie Lech Wałęsa 7 osób, Mieszko I 5, Adam Mickiewicz i Józef Piłsudski po 4, Maria Curie-Skłodowska po 3 i następne osoby po 2, to jest Tadeusz Kościuszko 2 osoby, Witold Pilecki, Jan III Sobieski, Mikołaj Kopernik, Fryderyk Chopin. I Henryk Sienkiewicz. Łącznie w obu kategoriach najwięcej osób typowało Jan Paweł II. Jest to 182 osoby łącznie. Następnie Mieszko I 116, Józef Piłsudski 56, Lech Wałęsa 21, Kazimierz Wielki 13, Andrzej Duda 10, Adam Mickiewicz 9, Henryk Sienkiewicz 6, Wisława Szymborska 5, Maria Curie-Skłodowska i Bolesław Chrobry i Robert Lewandowski po 3, jeszcze Mikołaj Kopernik 3, Jadwiga Andegaweńska 2 osoby, Maria Konopnicka 2 osoby i dalej też po 2 osoby Tadeusz Kościuszko, Witold Pilecki, Jan III Sobieski, Mikołaj Kopernik, Fryderyk Chopin i Henryk Sienkiewicz. Natomiast najczęściej pojawiającymi się odpowiedziami na pytanie trzecie, jaka Twoim zdaniem była najważniejsza polska książka, były to w kategorii pierwszej do lat 15 Zwyciężyła książka Henryk Sienkiewicz Krzyżacy, 95 osób tak uznało. Następnie Adam Mickiewicz Pan Tadeusz, 83 osoby, Henryk Sienkiewicz Trylogia, 45 osób, Henryk Sienkiewicz Quo Vadis, 38 osób. Następnie tak ogólnie powiedziane Historia Państwa Polskiego, 21 osób, Henryk Sienkiewicz W pustyni i w puszczy, 13, Aleksander Kamiński Kamienie na szaniec, 6, Pismo Święte 6, Irena Jurgielewicz Ten Obcy 6, Arkady Fiedler Dywizjon 306 6 osób, następnie Konstytucja Polski 5 osób, Marcin Mastalerz Miasto 44 2 osoby. Z kolei w kategorii drugiej odpowiadali ankietowani, że Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, i to 41 osób było, następnie Henryk Sienkiewicz Trylogia 21 osób, Henryk Sienkiewicz Krzyżacy 12 osób, Władysław Reymont Chłopi 4 osoby, Henryk Sienkiewicz Quo Vadis 3 osoby, Andrzej Sapkowski Wiedźmin 2 osoby i następnie Bolesław Prus Lalka po 2, Gall Anonim Kroniki Polskie 2 osoby, Paweł Helle Weiser Dawidek 2 osoby. Biografia osób, które przeżyły II wojnę światową 2 osoby, Jan Paweł II Pamięć i Tożsamość 2 osoby. Łącznie w obu kategoriach najwięcej osób mówiło, że jest to Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, 124 osoby, następnie Henryk Sienkiewicz Krzyżacy, 107 osób, Henryk Sienkiewicz Trylogia, 66 osób, Henryk Sienkiewicz Quo Vadis 41 osób, Historia Państwa Polskiego 21 osób, Henryk Sienkiewicz W pustyni i w puszczy 13, Aleksander Kamiński Kamienie na szaniec 6, Pismo Święte 6, Irena Jurgielewicz Ten Obcy 6, Arkady Fiedler Dywizjon 306 6, Konstytucja Polski 5 osób, Władysław Reymont Chłopi 4 osoby i następnie po dwie osoby Marcin Mastalerz Miasto 44, Andrzej Sapkowski Wiedźmin, przepraszam, Bolesław Prus Lalka, Gall Anonim Kroniki Polskie, Paweł Helle, Weiser Dawidek, biografia osób, które przeżyły II wojnę światową, Jan Paweł II Pamięć i Tożsamość. Na tym protokół zakończono 12 kwietnia 2016 roku i podpisano. W kategorii pierwszej wylosowano i nagrodzono.
Proszę w tej chwili pana burmistrza o podejście i pan burmistrz będzie wręczał wszystkim państwu upominki.
W kategorii pierwszej we filii biblioteki w Kębłowie Magdalena Herzog, Kamil Tobota, Alan Baszko.
Bardzo proszę, proszę podejść tutaj. Proszę Państwa, brawa poproszę dla nich.
We filii biblioteki w Obrze Żok Zuzanna, Pabich Bartosz, Radny Antoni, Kulus Agnieszka, Przemysław Pacyna, Siczyńska Sara, Duda Damian, Piotrowski Gabriel, Miśko Krzysztof.
Zapraszam. Teraz chwila na zdjęcie. Dziękujemy.
We filii biblioteki w Starym Widziniu były to osoby Paweł Nowak, Mikołaj Job, Natalia Patalas. Niestety te osoby nie mogły tutaj dotrzeć ze względu na konkurs recytatorski, który odbywa się u nich w szkole. We filii biblioteki w Świętnie Tobiasz Kozłowski, Jagoda Łukaszewska, Krzysztof Janek.
Zapraszam wszystkich. Na zdjęcie.
We filii biblioteki w Tłokach Joanna Wojciech, Sandra Krawczyk, Paweł Matysiak.
Zapraszam.
Proszę. Dziękuję.
We filii biblioteki we Wroniawach Adam Dulat, Sandra Witkowska, Cecylia Schönfeld.
Zapraszam. Zapraszam do zdjęcia. Dobrze, dziękuję.
W bibliotece we Wolsztynie Jakub Skwierzyński, Norbert Przybyła, Jakub Szlawka, Michał Kondek, Mateusz Kaczmarek, Łukasz Marcinak.
Zapraszam.
W kategorii drugiej od lat 16 we filii biblioteki w Kębłowie uhonorowano Anna Czaińska, Emilia Nawrocka, Wiktoria Trop.
Zapraszam Państwa.
We filii biblioteki w Obrze Edyta Milanowska, Ada Gałęzowska, Bożena Pawlak.
Zapraszam.
We filii biblioteki w Starym Widziniu Alicja Sporzycka-Cichy, też zapowiadała, że nie może dotrzeć, Mariusz Prządka, Karolina Szymańska.
Zapraszam. Czy są osoby? Nie ma.
We filii biblioteki w Świętnie Katarzyna Knopisz, Maria Boińska, Krystyna Budzioch-Króla.
Zapraszam Państwa.
We filii biblioteki w Tłokach Zofia Kamieniarczyk, Sylwia Matysiak, Justyna Adamczak.
Zapraszam Panią.
We filii biblioteki we Wroniawach pani Jadwiga, akurat tutaj nie mam nazwiska zapisanego. Makowska. I w bibliotece we Wolsztynie Dawid Stępin, Marcin Lechman, Aneta Laska, Grażyna Lorenz, Beata Zauer.
Zapraszam.
To są wszystkie osoby, które chcieliśmy uhonorować i które przybyły dzisiaj.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za udział w tym plebiscycie. Proszę Państwa, ja jeszcze chciałabym, aby też jeszcze poproszę Pana Burmistrza, aby Pan Burmistrz wręczył Pani Beacie Mróz podziękowania, bo tak naprawdę ona jest inicjatorką i pomysłodawczynią tych pytań, które były w plebiscycie. Także poproszę Panią Beatę również. Bardzo proszę.
Ja poproszę o mikrofon, bo proszę bardzo. Pani dyrektor mnie trochę uprzedziła. Ja chciałem podziękować przede wszystkim za tą inicjatywę, pogratulować wszystkim uczestnikom.
Na pewno wiedzy, ale przede wszystkim zainteresowania historią naszego państwa. Ta historia, jak widzieliśmy na filmie, można powiedzieć, jest kolorowa. Pojawia się w niej i kolor czerwony, kolor krwi naszych ojców i dziadów, którzy polegli, abyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym państwie polskim. Dziękuję wszystkim, zwłaszcza tym młodym uczestnikom, którzy chcą odkrywać karty naszej historii, którzy chcą ją zgłębiać, bo w was jest nadzieja, to w was jest przyszłość. Wy będziecie za czas jakiś tworzyć historię, a nasza historia musi być żywa, musimy ją ocalić od zapomnienia. A tylko dzięki takim inicjatywom możemy to czynić. I tutaj chylę czoła przed inicjatorami tego plebiscytu, tego konkursu, mówiąc po prostu dziękuję.
Państwa, dziękuję jeszcze raz, ale proszę Państwa, muszę tutaj jeszcze dopowiedzieć, że te upominki ufundował pan burmistrz Wolsztyna i biblioteka. Proszę Państwa, zanim teraz pan profesor Krzysztof Rzepa z Uniwersytetu Adama Mickiewicza wygłosi swój wykład, chciałam Państwu jeszcze pokazać film taki współczesny, który zrobili kibice Lecha, też który dotyczy historii Polski i chrztu Polski. Grażyna Światło.